Sebastian Kowalówka, rozmawiamy zaraz po zakończonym meczu z GKS-em Katowice. Niestety przegrany, poproszę o dwa słowa komentarza.
No cóż, no przegraliśmy mecz u siebie, niestety. Chcieliśmy bardzo dzisiaj to wygrać, żeby było lepiej 3-1. Niestety się nie udało, Katowice dzisiaj były lepsze. No to są właśnie play-offy, no jeden mecz jest inny, drugi jest całkiem inny. No musimy walczyć dalej.
To spotkanie chyba najbardziej wyrównane.
Zgadza się, no najmniej goli, walka była, wszystko, no niestety nie strzeliliśmy żadnego gola. No i niestety przegraliśmy.
Te sytuacje były po jednej i po drugiej stronie, to skuteczność, czy to może ten aspekt, w którym przegraliście ten mecz?
Może tak, no szkoda też tych przewag, bo troszeczkę ich było, na pewno one nam troszkę teraz nie wychodzą. Musimy to poprawić, myślę, że w Katowicach jedziemy walczyć i z optymizmem.
W końcówce spotkania było dużo ambicji, staraliście się, jakby nie było trochę pomysłu, tak to wyglądało.
No cóż, no chcieliśmy jak najszybciej to wyrównać, próbowaliśmy to wrzucić, atakować strzały, żeby były z każdej pozycji, no niestety się to nie udało.
Czym najbardziej dzisiaj zaskoczyły Was Katowice?
Nie, no nie zaskoczyły nas niczym po prostu, no dzisiaj mieli dyspozycji dnia, po prostu byli lepsi. Po wyniku oczywiście, no próbowaliśmy, tak jak mówiłem, walczyliśmy, no ale niestety się nie udało. Musimy się zregenerować, przygotować na kolejną walkę.
Kondycyjnie chyba jesteście wyrównanymi zespołami.
No, gramy na 4 piątki, myślę, że z tym nie ma kłopotu takiego. Mamy teraz 2 dni przerwy, także jedziemy do Katowic, na pewno będziemy świezi i będziemy chcieli tam wygrać.
Jest z nami trener GKS-u Katowice zaraz po wygranym meczu. Wielka radość w szatni.
No, tak jest, bo chcieliśmy tego wygrać. Był bardzo trudny mecz, dawali sobie sprawę, że to nie będzie łatwo. W końcu wygrali, ja jestem bardzo dumny z chłopaków, z tego wyniku. No i po prostu nic to nie daje, po prostu idziemy dalej.
Dzisiaj dużo kar wydaje się w tych meczach play-offu, trzeba uważać na te kary. Dzisiaj dużo kar było odgwizdanych.
No to w play-offie to jest podstawa, to jest najważniejsze. Wykorzystane kara i to już jest może być po meczu.
Czy bramkarz to był ważny element w dzisiejszym meczu?
Bramkarz to jest ważny element w każdym meczu, a w takim meczu z takim wynikiem to jest oczywiście, że tak.
Fraszko to chyba nazwisko, które jest wymieniane najczęściej przez kibiców GKS-u.
No, on bardzo, bardzo fajnie, bardzo skutecznie gra w ostatnim meczu, strzela najważniejsze nasze bramki. No i cała drużyna w tym jemu pomaga.
Pasiut, Fraszko i Stiepanow to chyba najgroźniejszy atak w tej chwili Katowic.
Na dzień dzisiejszy tak, ale my czekamy wsparcie od całej drużyny.
Co pan mówił chłopakom przed dzisiejszym meczem?
Przed takim meczem nic nie trzeba mówić specjalnego, to wszystko i tak jasne. Bardzo dobry, doświadczeni zawodniki i mnie się wydaje, że oni wie, o co chodzi i oni dokładnie wie, jak walczyć i co robić.
Teraz trzeba się szybko zregenerować. Czy kondycyjnie Unia i Katowice są na podobnym poziomie?
No, można tak powiedzieć, ale mnie się wydaje, że w Katowicach też nie będzie dobry mecz, nie będzie lekko, ale zobaczymy.
Czy będzie pan miał jakieś sposoby na Unię, czy będziecie grać swoje po prostu?
My zawsze grałem swoje, ale wiem, jak gra Unia, wiem, k czemu jest klucz k temu wyniku.